Warszawa, P G Narodowy. Przyjechałem tutaj nie po to, żeby oglądać mecz, natomiast żeby pokazać Wam samochód, którym startuję na Gumball trzy tysiące.
Siema.
No to chodź, pokażę Ci inny polski samochód, którym możemy również pojechać.
No wygląda to zacnie.
I jak, bierzemy?
Kolor czerwony mój ulubiony, prawie pod kurtkę. Co tym, tym będziemy jechali z Rygi na Mykonos? No tam sądzę, że jakieś McLareny P jeden, Bugatti Veyrony, Chirony, sądzę, że będzie grubo.
W końcu największa impreza chyba na świecie, jeżeli chodzi o takiego typu.
No, no, najgrubsze, dokładnie.
Gruba.
Fajnie, bo patrz, nawet jest ślisko, on w ogóle nie zrywa, to jest genialne, ten cztery buty.
Masz cztery koła napędu, to, to jest dużo wygodniej.
No.
W porównaniu do Ferrari. Za nami najnowsze Lamborghini Aventador Superveloce Roadster. Jest to jeden z najszybszych Lamborghini, jakie jest produkowane tylko i wyłącznie pięćset sztuk na świat. Super, super niekomfortowy samochód.
siedemset pięćdziesiąt koni, mniej niż trzy sekundy, około dwa i siedem do setki. No i co najfajniejsze, osiem sekund i jest dwójka z przodu. A jeszcze mamy tutaj trzy tryby.
Corsa to już jest taki, w którym, tak jak w mojej rajdówce, budzę bestię.
No czuję, że żyję.